I to wszystko mieszkając tutaj jako chłopak, tak? Z Brzeskiej, z, przy bazarze Różyckiego. Myślałem, że chyba czas chyba uciec z tej Brzeskiej, wiesz, chyba że warto byłoby zobaczyć coś innego w ogóle stąd.
Ale uciec w sensie nie od historii, tylko uciec, wyprowadzić się.
W sensie, że po prostu, nie, nie od historii, od, od klimatu, od klimatu i od, no nie powiem, od towarzystwa, to są ludzie, którzy kocham bardzo.
A jaki tu jest klimat?
No, wiesz co, jaki tu jest klimat? No trzeba byłoby, no myślę, że tak, ale to jest taki klimat, że z zewnątrz tu nie przyjdziesz.
Bo ja ci powiem, jaki jest klimat na tak zwanym mieście, co mówią, to pewnie wiesz.
No, nie zaklimatyzujesz się tu będąc z zewnątrz, wiesz.
Właśnie, właśnie. Ty teraz mówisz,
Chyba że pochodzisz z, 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 chyba że pochodzisz z, z, z podobnego towarzystwa, z podobnego kręgu.
ale, ale zobacz, ale tutaj sąsiednie ulice zaczęły odżywać, prawda?
No i to się zaczyna właśnie robić problem, bo to już zanika ten cały, wiesz, cała historia, zaraz już tego nie będzie widać, wiesz, już nie będzie skąd tego.
Trochę szkoda tego, prawda?
Tylko